Artykuł dziewiąty. Formy zjawiskowe czynu karalnego. Sprawstwo indywidualne, współsprawstwo, sprawstwo kierownicze, sprawstwo poleceniowe, paragraf pierwszy. Odpowiada za sprawstwo nie tylko ten, kto wykonuje czyn zabroniony sam albo wspólnie i w porozumieniu z inną osobą, ale także ten, kto kieruje wykonaniem czynu zabronionego przez inną osobę lub wykorzystując uzależnienie innej osoby od siebie, poleca jej wykonanie takiego czynu. Paragraf drugi. Każdy ze współsprawców wykonujących czyn zabroniony odpowiada w granicach swej umyślności lub nieumyślności, niezależnie od odpowiedzialności pozostałych sprawców. Okoliczność osobistą, wyłączającą lub łagodzącą albo zaostrzającą odpowiedzialność, która nie stanowi znamienia czynu zabronionego, uwzględnia się tylko co do sprawcy, którego ona dotyczy. Paragraf trzeci. Za przestępstwa skarbowe lub wykroczenia skarbowe odpowiada jak sprawca także ten, kto na podstawie przepisu prawa, decyzji właściwego organu, umowy lub faktycznego wykonywania zajmuje się sprawami gospodarczymi, w szczególności finansowymi, osoby fizycznej, osoby prawnej albo jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej.
Szanowni Państwo, określając katalog osób odpowiedzialnych karnie skarbowo w dużych organizacjach, zwłaszcza w spółkach kapitałowych o rozbudowanej strukturze, najczęściej wymienia się nie tylko prezesa zarządu, lecz także wszystkich jego członków, prokurentów, pełnomocników, dyrektorów finansowych, księgowych oraz inne osoby z kadry menedżerskiej, jeśli zajmują się one sprawami gospodarczymi podmiotu zbiorowego. W zależności od wagi przewinienia, czyn zabroniony może być kwalifikowany jako przestępstwo skarbowe, zagrożone karą grzywny wymierzaną w stawkach dziennych, karą ograniczenia wolności do lat dwóch lub karą pozbawienia wolności do lat pięciu, a w przypadku szkody przekraczającej jeden milion złotych nawet do lat dziesięciu. Może być też traktowany jako wykroczenie skarbowe, zagrożone karą grzywny albo karą pozbawienia wolności do lat pięciu.